Dzień dobry, witam w Dzień Mikołajkowy. Moje nazwisko Franczak Waldemar, jestem właścicielem, a właściwie współwłaścicielem firmy Drukarnia Franczak, spółka z o.o. Razem z moim bratem prowadzimy tą firmę, o już nie pamiętam od kiedy, od 98 roku zacząłem zajmować się drukiem rolowym fleksograficznym. Firma istnieje od roku pańskiego bodajże 86, kiedy zaczynałem od usług kserograficznych, wtedy w mieście Bydgoszczy. Zajmujemy się produkcją etykiet w szeroko rozumianym sensie. Są to etykiety zarówno drukowane w technice offsetowej, a więc na arkuszu. Są to również etykiety drukowane w technice fleksograficznej z roli na rolę. W technice druku UV przeważnie, aczkolwiek mamy również maszyny, które drukują farbami wodnymi. Mierzymy trochę etykiety bardziej przetworzone, a więc na których się znajduje hot stamping, cold stamping. Również zajmujemy się produkcją etykiet shrink sleeve, więc etykieta jest nam bliska. To polecam patrzeć zawsze na dwa czynniki. Kupić maszynę to nie wszystko, ale trzeba jeszcze mieć ten support, czyli serwis. Młody serwis firmy Grafotronic wychodzi naprzeciwko naszym oczekiwaniom i wiele rzeczy możemy zrealizować czy też naprawić w bardzo szybki i sprawny sposób, a to jest istotne. Prowadzę firmę nie od dzisiaj i doświadczenia nauczyły mnie, że kupowanie nawet maszyn znanych marek nie zawsze wiąże się z takim dobrostanem, że ma się święty spokój. Jeżeli nie ma w kraju serwisu, to jest duży problem. W związku z powyższym cenię sobie to, że mam maszynę z rynku lokalnego. Co prawda z flagą Szwecji, ale niemniej wszystkie rzeczy są wykonywane przez nasz rodzimy personel i z którym łatwo znaleźć porozumienie i zdanie. I to jest ważne. To jest ważne przy produkcji. Maszyna była rozbudowywana pod konkretnie nasze potrzeby. Zakupiona głowica do hot stampingu. Tak, ja biorąc pod uwagę zakup innych maszyn do finishingu, a z takimi zamiarami się noszę, podjąłbym taką decyzję, kupiłbym to. Myślałbym może o doposażeniu mojej maszyny, którą w tej chwili posiadam, w sekcję do sitodruku, żeby móc robić etykiety właśnie wysoce przetworzone pod kątem branży winiarskiej. Oczywiście dzielę się też uwagami z moimi kolegami, jak powiedziałem, z branży, przekazując, no moje doświadczenia z Grafotronikiem są pozytywne. Dziękuję Wam serdecznie.